Legenda o początkach Świętej Lipki snuje się dalej. Któregoś dnia pewien szlachcic przejeżdżał drogą obok figury Maryi z dzieciątkiem. Był to człowiek niewidomy. Znajdując się obok drzewa, na którym stał posąg, słyszy, jak woźnica jego, niezmiernie zdumiony, opowiada, że widzi dziwne światło unoszące się nad lipą. Szlachcic kazał zatrzymać powóz i poprosił, by woźnica doprowadził go do tego miejsca. Przyszli obydwaj pod lipę i padli na kolana. Szlachcic żarliwie błagał Boga o przywrócenie wzroku. I nagle stał się cud. Szlachcic widzi na własne oczy posąg Matki Bożej znajdujący się na rozłożystym drzewie. Odwraca się, spogląda na okolice, widzi jezioro, drogę, las. Wzrok odzyskał w całej pełni. Powodowany radością znowu pada na kolana. Trwa jakiś czas na modlitwie dziękczynnej, a potem udaje się w drogę powrotną do swego domu. Wieść lotem błyskawicy rozeszła się wokół. Powtarzali ją zwłaszcza pasterze, pasący w pobliżu lipy trzodę. Zazdroszcząc szlachcicowi łaski, rozpowiadali, że i oni widzieli światło, że na widok tego światła bydło ich klękało na kolana. W ten sposób opowieść ta, powtarzana z ust do ust, rozeszła się po całej okolicy, a przekazywana przez ojców dzieciom i wnukom dotarła do nas i została uwieczniona na jednym z obrazów w Świętej Lipce. Mieszkańcy Reszla i Kętrzyna pragnęli mieć u siebie łaskami słynący posąg. Współzawodniczyli więc ze sobą w tym względzie. Kętrzynianie zwyciężyli i w triumfalnej procesji przenieśli figurę do swojego murowanego kościoła. Ich radość była jednak krótka. Nazajutrz figura zniknęła i niewidzialną siłą została przeniesiona na dawne miejsce. Otóż opis podobnych wypadków powtarza się w historiach wielu cudownych obrazów. Jest to jakby stały motyw mający świadczyć o woli nieba, wyznaczającej miejsce cudownego wizerunku.
Kiedy wierni miasta Kętrzyna przekonali się, że wolą nieba jest, aby posąg Matki Zbawiciela pozostał na dawnym miejscu wśród jezior i lasów, postanowili zabezpieczyć figurę i zbudowali w tym celu kaplicę. Kaplica ta była niewielka. Miała zaledwie około 13 metrów długości i 8 metrów szerokości. Osobliwością jej było to, że pośrodku niej rosło drzewo lipowe z cudowną figurką, a jej zadaszenie częściowo stanowiła korona rozłożystej lipy. Wokoło kaplicy rosły stare drzewa i szumiał gęsty las. Do tego miejsca zaczęli przychodzić ludzie pojedynczo i grupami, modlili się przed cudownym wizerunkiem, odchodzili stąd pokrzepieni z przekonaniem, że Maryja ich wysłuchała i trudne sprawy, jakie jej przedstawili, sama wkrótce rozwiąże. Bywały wypadki nagłych uzdrowień, które tę wiarę ogromnie umacniały. Sława świętej Lipki w ciągu XV wieku docierała do wszystkich warownych grodów Prus. W tym właśnie okresie, daleko na południu, u granic Śląska, Maryja zakładała nową stolicę łask, Jasną Górę. Ta sama strażniczka narodu działała w Częstochowie, co i w Świętej Lipce. W ten sposób w odległych od siebie miejscach przygotowywała naród do wytrwałej i wiernej służby Bogu. To nie przypadek stworzył Jasną Górę. To nie przypadek stworzył też Świętą Lipkę. W jednym i drugim miejscu działała mądrość naszej Matki i Królowej, która poprzez te i inne liczne sanktuaria przygotowywała sobie powoli nasz naród, aby móc w nim panować, nie fikcyjnie, lecz rzeczywiście. Królowa nasza ma dla nas zadania. Słuszna to rzecz, byśmy dziś, w dniu święta Królowej Polski, uświadomili sobie ich treść i odnowili przyrzeczenia wiernej służby. Przez 1000 lat naród nasz żył Ewangelią. Były okresy słabości, przychodziły klęski, ale mimo to nigdy w całości naród nie odstąpił od Boga. Kochał Chrystusa i Jego Matkę i pragnął trwać na jej ordynansach. Wielu szlachetnych synów polskiego narodu tę wierność przypieczętowało krwią. Dość wspomnieć świętego Andrzeja Bobole, męczenników dominikańskich i niezliczone rzesze innych. Wszyscy oni płacili krwią za wierność Bogu. Krew ta nie poszła na marne.
Ona rodzi wciąż nowych bohaterów, którzy w trudnych dla narodu chwilach wolą śmierć niż nikczemność. Iluż to męczenników Bożej sprawy przysporzyły ostatnie czasy. Krew lała się na ulicach miast, spłynęły nią miejsca straceń, hojnie rozsiane po całej polskiej ziemi. Ci wszyscy nie mogli umrzeć daremnie. Oni umarli, byśmy mieli życie. Ma to być życie wolne od kłamstwa i podłości, życie w zgodzie z Bogiem. Ma to być praca nad sobą, by stać się człowiekiem prawdy i dobroci. Tę prawdę tak trzeba ukochać, by być gotowym za nią umierać, a dobroć tak praktykować, by ludzie poznali, że Bóg jest miłością i ma na świecie wysłanników swej miłości, którzy rozdają dobroć. Boga przekazać możemy światu tylko w tych dwóch postaciach: prawdy i dobroci. Nie bądźmy więc głusi na wołanie czasów, które jest głosem Boga. Prośmy Matkę Najświętszą, tak jak ów ewangeliczny ślepiec, by nam raczyła przywrócić wzrok. Jednakże nie o wzrok ciała prośmy, lecz o wzrok duszy, abyśmy w prawdzie mogli ujrzeć nasze zadania życiowe i przy jej pomocy starali się je realizować.